Na pustych placach, spętanych pajęczą siecią drutów, rosną stosy butów. Buty trupów, maleńkie, dziecięce, męskie, dziewczęce. Świecą czarnymi oczami smukłe oficerki ze sztybletami. Damskie, giemzowe, tajemną mają wymowę. Deszcz po nich cicho jak łzy spływa i słońce pali piekące. Nerwowe, drżące sortują je ręce. I rosną stosy, stosy w kolosy, aż piramidą urosną, same siebie przerosną. Ogromną wieżą w niebo uderzą z okrzykiem: dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?